Siema, z tej strony Foxy. Witam was w kolejnym odcinku Robloxa. Tak, ponieważ dawno nie było Robloxa na moim kanale, ja sobie zdaję z tego sprawę, że go nie było. Cóż, ostatnio ten przeszliśmy prawie wszystkie wyzwania w FNAF Sister Location. Został mi tylko Golden Freddy i zdaję sobie sprawę, że właśnie ten Golden Freddy mi zajmie tak z 2 tygodnie albo 3. No i ja nie chcę za ten czas... Znaczy nie chcę was zostawić bez filmu przez 3 tygodnie, więc w takim razie więc w międzyczasie właśnie będę dla was nagrywał odcinki z Robloxa. Tak, za ten czas Roblox zastępuje serię FNAFa. Do momentu, kiedy już ten Golden Freddy'ego przejdę, to się Roblox będzie pojawiał. Albo może Cat Goes Fishing, zobaczymy. Możecie też pisać w komentarzach, jaką chcecie serię na moim kanale. Tak. No i to zrobimy, dobra, więc w takim razie o co chodzi w tym trybie Funky Friday? Cóż, chyba większość z was zna tę grę. Tutaj chodzi o to, że po prostu tańczycie i zdobywacie punkty. Cóż, nie spodziewajcie się, że ja będę lamił w tą grę, jak wszyscy, ponieważ ja w tą grę już gram chyba 3 tygodnie. Więc kurczę, nie myślcie sobie, że jestem jakimś noobem czy coś. Zaraz się kurwa zdziwicie. Zesracie się z wrażenia. Tak, no, grałem aż 3 tygodnie, więc zobaczycie teraz rezultaty ogólnie. Co jest do cholery? Aha, lag. Dobra, lag, fajnie. Dobra, pierwszą piosenkę, jaką wam pokażę, to jest Glitcher. Jak mówię, jeśli ktoś z was gra w Funky Friday, to już wie dokładnie, na czym to polega. Ogólnie grę polecam, naprawdę z całego serca. Gra stała się bardzo popularna, jest znana już na całym świecie jak Brawl Stars albo Fortnite. No albo Among Us. Spokojnie, specjalnie tak powiedziałem. No. No co jest do cholery? Dobra, kurwa, coś tu się spieprzyło, no. Czy... Dobra, <laughs> dajcie mi chwilę. Dobra, działa. Powiem wam, że troszeczkę mi zajęło. Chwila. Dobra, dźwięk ogarnięty. Więc zaczynamy zabawę. Tak, jak sami widzicie, tutaj chodzi o to, że klikacie po prostu strzałki. Wydaje się to proste, ale nie jest, naprawdę. Zagrajcie sami. Jeśli ktoś z was nigdy nie grał w Friday Franklin, no to się zesra w tej piosence. Więc wiecie.
No. Dla mnie to jest easy, ale dla was to będzie koszmar. Jeśli ktoś nie grał oczywiście. Ponieważ ja w tą grę codziennie ćwiczę tak po 2 godziny dziennie. Więc nie spodziewajcie się, że ja jestem taki dobry, okej? No. Więc mówię, w tej grze chodzi o to, że gracie w różne piosenki i tak dalej, zdobywacie punkty, których, znaczy ten punkty, które możecie tutaj sobie różne ruchy kupywać. Ponieważ no, pisaliście mi, że chcecie, że chcieliście odcinek z tego, więc proszę bardzo, to oto macie odcinek z tej gry. Szczerze mówiąc, nie chciałem z tego serii robić, z tego, wiem, jeśli chcecie serię z tego i chcecie widzieć mój regularny progres w tej grze, no i chcecie, żebym się stał najlepszy, to oczywiście napiszcie komentarz Funky Friday w hashtagu i zrobimy z tego serię. Tak, nie wiem, tak kurczę 2 odcinki tygodniowo się będą pojawiać z tego? Nie wiem. Zobaczymy. To zależy. To zależy, czy będziecie to chcieli. Dobra, bo kurwa wszystko mi zajęli. No ja pierdolę. Dobra, poczekajmy sobie chwilę. Dobra, ogólnie mam tutaj jakiegoś gościa, który sobie stoi na aucie. Pojebany jest. Koleś, ale... Dobra, gościu, chodź tu. Chodź tu. No chodź, tańczymy? Ja pierdolę. Dobra, więc jeszcze raz próbujemy Beethovena, ponieważ za pierwszym razem mi się nie udało, ponieważ gościu wyszedł. Więc teraz mam kolejnego. Kurwa. Trafię w to gówno. 4 misy zrobiłem, a nie powinienem. Tak mówię, no muszę jeszcze trochę poćwiczyć. Ale naprawdę, jeśli chcecie przetestować swoje umiejętności klikania, to polecam tą mapę z całego serca. Serio, wciągająca jest. Wciąga na długie godziny. Kurwa, nie lubię tego. Nie lubię takich szybkich, nie? Dobra. Nie jest źle. Możecie pisać, że jestem noobem. Ale jak jesteście tacy cwani, to spróbujcie ze mną zagrać. Jakby co, to nick mam ziomek 6... Ile?
Chwila. Ziomek 66770. Ziomek 66770. No, więc zaproście mnie. No i tam mi napiszcie na priv, że chcecie ze mną zagrać. No i się kurwa przekonacie, że ja nie jestem aż takim noobem. No chyba, że mnie pokonacie, no to wtedy zwracam honor. O! Siema Kamila. Nie wiem, kto to jest, ale mnie chyba zna, więc... No więc dobra, siema. Będziesz kurczę na odcinku, mordeczko. Dobra, easy. Easy typek. Dobra, kolejny dawaj, kurwa. Ja lubię takie osoby, co cały czas ze mną grają, nie? To jest fajne. Dobra, glitcher teraz, bo w końcu... No ja chcę ten glitchera, ale cały czas wybierałem tego Beethovena zasranego. Którego lubię. Nie, nie, nie Ballistic! Ja pierdolę. Ballistic to jest najgorsze gówno na świecie. Bo tutaj trzeba tak napierdalać tymi przyciskami, że to się w głowie nie mieści. Nienawidzę tego. Nie wiem jak wy, ale ja Ballistiku nie cierpię. To jest zdzierstwo. Czekaj, podgłośnię grę. A, już jest na 100%. Dobra. Fuj, robimy to. Damy radę. Troszeczkę grałem ostatnio w Ballistic, ale i tak tego nie znoszę. Naprawdę. Serio, spamowanie to nie jest dla mnie. Nie lubię spamować. To jest spoko, nie? O, to nie jest fajne. Jak są tak obok siebie te strzałki. O, to jest fajne. To nie jest fajne. Nie lubię. No bo mi się tak palce dziwnie układają, no. Nie potrafię, nie zdążę tak kliknąć. No pan, no nie da się, no nie da się. Nie da się tego. No ja nie wiem, jak to inni robią, ale naprawdę szanuję. Oni muszą mieć naprawdę to jakoś wyćwiczone. Bo kurwa się tego nie da zrobić prawie. Dobra. Podłączę ładowarkę, bo mi zaraz padnie. Gnojstwo. Dobra, 80 tysięcy, nieźle. Radzę sobie w miarę. O, no i chuj. Kurwa, czemu dajecie tyle tego gówna? Nie mogę, no nie mogę po prostu. Nienawidzę tej piosenki za to. Nie cierpię tej piosenki. To jest najgorsze gówno, jakie może być.
Dobra, przestaję. Ja ostatnio za dużo narzekam. Powinienem przestać. Dasz radę, Foxy. To jest tylko jedna piosenka. Ta, na luzaku. Dobra, rozpieprzymy ją zaraz. To jest w ogóle ona, co? Aha, bo Kamila, no tak, to jest ona, to jest przecież imię żeńskie, co? To co ja? To ja myślałem, że to jest Kamil. Ja pierdzielę. Ale fail? No, zajebiście, dobra. Okej, easy. No na razie cały czas wygrywam. You bot. Ja pierdolę. Powiedzcie mi, czy ja na tym odcinku używam jakiegoś bota? Powiedzcie mi, kurwa. Używam bota, czy nie? Napiszcie tam na premierze albo w komentarzu. Bo moim zdaniem nie. Senpai. Dobra, kurwa, senpai, jak chcesz, no to masz tego senpaja. Co jest? Co mi tak lagowało? Ej! Halo? Roblox! Kurwa! Roblox, co ci kurde odwala? Ej, co ten Roblox odwala? Przestań! Dobra, to jest za łatwe. Ej, ale nie laguj, proszę cię, mam prośbę do ciebie, co? Dlaczego mi tak ścina? Co jest? No przecież mam niskie ustawienia w Robloxie, co jest? No patrzcie, co się dzieje, widzicie to? Co mi tak tnie? Roblox! Co jest? Co jest z tobą? Do cholery. Nie rozumiem tego. No z takimi lagami to ja full combo nie zrobię. No na razie mam full combo, na razie zero misów. Ale z takimi lagami to mi się nie uda tego zrobić. Naprawdę. Nie tnij, proszę cię, nie tnij. No co się z tą grą dzieje? Roblox! Co jest z tobą? Nie wiem. Czy wy kiedyś tak kurczę mieliście z Robloxem, że wam tak ścinał? Bo ja pierwszy raz tak mam, naprawdę. Pierwszy raz. Masakra. No ja zaraz misa zrobię. Nie zrobiłem jeszcze misa, ale zaraz zrobię. Dobra, chyba dałem radę. Dobra, dałem radę. Full combo. Nice. Easy, ale przez te lagi to ta piosenka się stała trudniejsza, naprawdę. Ta piosenka się stała po prostu trudniejsza przez te lagi. Dobra, kolejna piosenka, którą wam chciałem wam pokazać. Co jest? To jest oczywiście Glitcher. Glitcher, Glitcher, tak. Kolejna piosenka to jest Glitcher. Dobra, mamy Glitcher. Glitcher to jest naprawdę ciężka piosenka, ponieważ ten początek jest dosyć trudny.
Uwaga! Dobra, easy. Kurde, lagi! Nie wiem, czemu są te lagi. Co się dzieje? Dobra. Pieprzyć to. Damy radę. To nie jest trudne, ale dla was to będzie mega trudne. Chyba że ktoś też gra regularnie w Funky Friday, no to może nie mieć z tym problemu. Wiem, że Taśma gra. Więc pozdro, Taśma. Dobra. Przepraszam bardzo, ale ja z lagami to ja nie gram. Dobra. To jest ciężki moment. Dobra, to jest łatwe. Tylko że jak lag będzie. Dobra. Będzie 100 tysięcy. Będzie 100K. Zajebiście. No. Dobra, kolejna piosenka. Dobra, kolejną piosenką to jest B-Side. Odcinek będzie całkiem długi, ponieważ mówię, nie chcę was zostawić bez filmu, a na pewno lubicie długie filmy u mnie na kanale, więc w sumie taki długi film z Robloxa nie będzie zły. Dobra, bo kurde nie udało się tej piosenki odpalić, więc dobra, spróbujmy Night of Nights. Zobaczymy, czy to zadziała w ogóle. No Bisodę wziął! O dobra, zadziałało. No to lecimy.
Ale jak mówię, nie będę wam pokazywał dwa razy tej samej piosenki. Postaram się pokazać same takie fajne dosyć piosenki. A tamte słabe to po prostu nie nagram. Tak, więc to będzie to dosyć długi odcinek. Ale myślę, że wam się spodoba. Ponieważ mówię, nie chcę was bez filmu zostawiać. Więc w sumie taki odcinek będzie spoko. Tak, tak mi się wydaje. Tylko nie wiem, czemu mi tak ścina do cholery. To mnie dosyć denerwuje. Bo przez to nie jestem w stanie jakoś dobrze grać. O! Dopiero dwa misy? Nice! <laughs> Hahaha, ta już 5 misów. Za dobrze szło. FF Player siema. <laughs> Będziesz na odcinku. Dobra. Dobra, easy. Dobra, ale kurde. No ja chcę Night of Nights. Proszę cię, dziewczyno, no weź to. Bo ja nie chcę takich słabych piosenek dawać. Nie? Pokazywać wam, nie? Ja pierdolę. No dobra, niech... Wiecie co? Zrobię cięcie, pierdzielę to. Dobra, ogólnie rozkminiłem jedną rzecz. Że ja wiem, czemu mi tak ścina. Ponieważ nagrywam. <laughs> Tak, to dlatego takie lagi mam właśnie. Dobra. Więc w takim razie zaraz się widzimy w kolejnej piosence. Ogólnie znajoma weszła, znaczy wbiła, więc cześć Juleczka, będziesz ten na odcinku. Ej, co? Bez komentarza. Ogólnie Juleczka to moja znajoma, więc fajnie, będziesz <laughs> na odcinku, koleżanko. Więc dobra, ona tam sobie gra. My jej tam nie przeszkadzajmy. Przechodzimy do kolejnej piosenki oczywiście. Juleczka, czemu ty umarłaś? Dobra, nieważne. Juleczka sobie poszła, więc Kamila, lecimy dalej. Mam nadzieję, że pozwolisz mi wziąć Night of Nights, ponieważ widzom chcę pokazać same fajne piosenki. Może któraś piosenka, widzowie, wam się spodoba, więc oglądajcie do końca. Sky, no ja pierdolę. Dobra, dobra, skip, kurde, skip! Dobra, mamy Night of Nights, to jest rzeźnia.
To jest masakra. Ta piosenka to naprawdę wymaga ogromnego skilla. Tak, jeszcze lagi do tego pewnie. Niestety jest pewien problem, widzowie. Ja mam takie lagi, że ja nie jestem w stanie tej piosenki dobrze zagrać, zatańczyć. Bo co chwilę mam takie ścinki straszne. No i trochę słabo jest. Ponieważ ja robiłem lepsze wyniki, a nie takie słabe. Mówię, wszystko przez te lagi. Hi zio, no siema, hi. To jest oczywiście mój znajomy. Hi. Piosenka naprawdę jest ciężka. Ale troszeczkę już się nauczyłem w nią grać, tylko że przez te lagi się nie da oczywiście. O Boże. Serio, ja tutaj zawsze 200 tysięcy punktów robiłem w tej piosence. I chyba teraz nie dam rady to 200 tysięcy punktów zrobić. No nie dam rady, no laguje mi to strasznie. 200k nie będzie chyba. Może jakimś cudem, ale to raczej wątpię. Nie będzie. Chuj, nie będzie. Nie uda mi się chyba. Mówię, no lagi, lagi. Wszystko przez lagi. Więc widzowie, ogólnie cofam to, że będzie z tego seria, ponieważ no widzę, że jak ja nagrywam, to są lagi. Więc w takim razie nie będzie z tego serii. No i nawet 200 tysięcy punktów nie zdobyłem. No to masakra jakaś.
Dobra, widzowie. Ostatnia piosenka i koniec odcinka. Ponieważ widzę, że naprawdę, no to tak ścina, że po prostu się nie da. Więc mówię, jak chcecie się ze mną zmierzyć, to oczywiście mówię, nick ziomek 66770. Tutaj dokładnie. No i wtedy będziecie mogli się ze mną zmierzyć. Tak. Tylko że o Jezu, Jezu, nie, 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 nie! Dobra. Skip. Skip. Nie ta piosenka. Skip, skip. Dobra, Target Practice. To jest ostatnia piosenka na dziś, widzowie. Więc usiądźcie wygodnie i słuchajcie. To też będzie masakra. Rozpierdol totalny. I to jest zajebiste. Pokazałbym więcej piosenek, ale mówię, no lagi są, nie? Nie da się po prostu. Jakby tych lagów nie było, to bym pokazał więcej, ale no mówię. No przez lagi się po prostu nie da. Więc ogólnie Taśma, pozdrawiam cię, ziomeczku, że też grasz w tą mapkę ogólnie w Robloxie. Pozdro. No i oczywiście zachęcam was do spróbowania, ponieważ naprawdę to jest bardzo fajna mapa i każdemu polecam. Tam właśnie w opisie macie link do mapki. No i mówię, 2 tygodnie treningu, no i będziecie tak samo dobrzy jak ja. To gwarantuję. Więc mówię, nie musicie długo trenować, 2 tygodnie, godzinka dziennie treningu, no i już. Tyle. No i wtedy staniecie się tacy sami jak ja. Zachęcam, naprawdę. Bo to jest ogromna satysfakcja. Serio. Kiedy ja widziałem na początku, jak mi dobrze szło, i jak mi zaczęło potem dobrze iść, to serio, satysfakcja jest wtedy ogromna. Jak widzisz, że progresujesz, że coraz lepiej ci idzie, to naprawdę satysfakcja jest ogromna. Więc ogólnie polecam. Serio, świetna zabawa, satysfakcja ogromna. No, polecam.
Potrenujecie trochę, no i już. No. To nie jest jak na przykład w innych grach, że musicie trenować miesiącami. Jak na przykład w Minecrafcie. Wystarczą tutaj 2 tygodnie. Naprawdę. Nie kłamię. 2 tygodnie, no i już to macie. Dobra, widzowie. Więc to tyle. Ogólnie, no. Więc mówię, taki już odcinek na szybko, taki luźny. Oczywiście, jak mówiłem, ja już zacząłem tworzyć film z trybu Golden Freddy. Jak mówię, już kilka jumpscare'ów dostałem ogólnie, no, ale to zobaczycie. Na pewno tych jumpscare'ów będzie dużo. Obstawiam tak z ponad 100 jumpscare'ów, czyli ponad 100 zgonów będzie na pewno. Tak mi się wydaje. Więc będziecie mieli co oglądać, dobra. Tak. Będziecie mieli co oglądać. Okej. I tak mówiłem, to już tyle. No, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Widzimy się w następnych. Napiszcie mi, z jakiej gry chcecie serię. No i ja to ogarnę, ponieważ, no, wiecie, no ja nie chcę was zostawiać bez filmów, tak? A, wyzwania widzów, ej, no właśnie. Zapomniałem o tym. <laughs> Wyzwania widzów trzeba będzie ogarnąć. Ale dobra, to potem. Napiszcie po prostu, jaką serię chcecie. Tylko proszę, nie piszcie, że Fortnite, nie piszcie, że Brawl i nie piszcie, że Among Us. Te trzy gry nie mają prawa być w komentarzach. Nie mają prawa po prostu. No. Więc dobra, napiszcie. Domyślam się, co będziecie chcieli. Będziecie chcieli więcej FNAFa. No dobra. Może mnie zaskoczycie? Nie wiem. Zobaczymy. To see you next time. Na razie!